Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się mocnym postanowieniem poprawy. I na pewno również w Waszym życiu są takie chwile, kiedy człowiek ma dość siebie samego, kiedy ma trochę takie wrażenie, że kręci się w kółko, że tyle razy już obiecywał, postanawiał i chciał coś zmienić i znowu upadł. I to może dotyczyć wszystkiego: modlitwy, relacji, naszych uzależnień, gniewu, czystości, lenistwa, obojętności. Każdy z nas ma konkretną słabość. I wtedy może pojawić się w nas pytanie, czy Bóg naprawdę jeszcze we mnie wierzy? I dziś chcę o tym z wami porozmawiać, o trzecim warunku dobrej spowiedzi świętej. Mocne postanowienie poprawy. Ale nie tylko o dobrych chęciach, lecz o decyzji, która ma największy wpływ na to, aby zmieniać i kształtować nasze serce. O tym będzie mowa. O tym, aby w relacji z Bogiem postanawiać mocną poprawę. Zapraszam. Moi drodzy, najpierw zadajmy proste pytanie, czym jest mocne postanowienie poprawy? I znowu Kościół daje nam piękne sformułowania w katechizmie Kościoła katolickiego, że kiedy człowiek już nie chce grzeszyć, to postanawia poprawę, czyli ma unikać pewnych sytuacji i kontekstów, ma zdecydować się na przemianę swojego życia, unikając czegoś, co prowadzi mnie do grzechu. Ale nie chodzi tutaj o jakąś perfekcyjność, lecz o nasz kierunek, o decyzję, aby ciągle chcieć iść małymi chociaż krokami w stronę Boga. I święty Jan Paweł II nam doskonale przypomniał, że świętość nie polega wcale na tym, że jesteśmy bezgrzesznymi, ale że chcemy z Bogiem być w relacji, zmieniając się i nawet jak upadniemy, powstawać. To jest mądrość życia chrześcijańskiego. A więc postanowienie poprawy to nie jest nasza deklaracja o doskonałości, ale nasza deklaracja: Jezu, ja wiem, że Ty jesteś miłością i ja Ci ufam. Ja wiem, że Ty mi dopomożesz. Niektórzy myślą, że kiedy postanawiają poprawę, to sobie przyrzekają, już nigdy więcej nie upadnę. Ale droga siostro i drogi bracie, Bóg nie oczekuje od ciebie niemożliwego. On wie, że jesteś człowiekiem i nie pyta, czy już na pewno nie będziesz, ale czy chcesz teraz się przemieniać. W Ewangelii według świętego Jana jest wspaniały fragment, który mówi konkretnie: Jezus do mnie i do ciebie, nic beze mnie nie możesz uczynić.
Wydaje mi się, że to jest jedno z najbardziej realistycznych zdań w całym Piśmie Świętym. Mam takie wrażenie, że Jezus specjalnie mówi to, że sam ja i ty nie damy rady. I dodaje, ale jeżeli będziesz trwał przy mnie, to będziesz przynosił owoc obfity. Zatem postanowienie poprawy nie polega na naszym samodzielnym zaciskaniu zębów. To nie jest jakiś nasz autoplan samodoskonalenia, ale otwierania się na łaskę. Święty Paweł o tym świetnie też pisał, że on jest słaby, że on jest największym grzesznikiem, ale moc w słabości się doskonali. Jeszcze bardziej mogę zaufać Jemu, bo w chrześcijaństwie nie chodzi o perfekcję, ale jak już w poprzednich odcinkach mówiliśmy, o relacje. Każda spowiedź to jest nowy początek, nowy etap w drodze z Chrystusem. I moi drodzy, postanowienie poprawy nie może łączyć się jedynie z naszą obietnicą, że na przykład już nigdy nie zgrzeszę, czy czegoś tam nie zrobię. To jest moim zdaniem jedna z naszych największych pomyłek. Owszem, my mamy w sobie mocno postanawiać coś, ale nie mylmy z tego z przysięgą. To jest akt naszej wiary. To jest wiara w to, że wraz z Bogiem możemy dokonywać przemiany w naszym życiu. Święty Alfons Liguori, mam nadzieję, że go znacie, doktor Kościoła, pisał, że nie wystarczy żałować, ale trzeba mieć właśnie w sobie, w sercu, w duszy mocne pragnienie, aby się poprawić. One może się nawet tlić, ale to jest ziarno, które może się dzięki Bogu rozwinąć. I to jest bardzo ważne, bo nie liczy się nasz osobisty, perfekcyjny plan, ale znowu, na co Bóg zwraca moją i Twoją uwagę? Na ufność. Pamiętacie w dzienniczku siostry Faustyny, ona pisała dużo o nędzy ludzkiej. I ona tam napisała, że nawet największa nędza ludzka nie jest przeszkodą dla mojego miłosierdzia. Tak powiedział Jezus. I dodał, ale zamknięte serce i brak ufności może stanowić dużą przeszkodę. Czasem też pojawia się taka myśl, po co się spowiadać, skoro i tak znowu zgrzeszę, skoro wrócę za tydzień z tym samym. Ale nie bój się wracać. Jezus dzisiaj do ciebie mówi, nie bój się wracać. Zaufaj mi i mojej łasce.
Postanowienie poprawy to zatem nie tylko wiara w siebie, ale to wiara i w siebie, i w Boga. Mów, powtarzaj. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Moi drodzy, cała historia zbawienia to opowieść o tym, jak Bóg daje człowiekowi kolejną szansę. Zwróćcie na to uwagę. Adam upadł. Bóg go nie przeklął, ale ubrał. Izrael odszedł od Boga. Bóg posłał proroków, aby go odzyskać. Piotr zdradził Jezusa? Zdradził. A Jezus po zmartwychwstaniu pyta go, czy mnie miłujesz? Zobacz, że pomimo naszych zdrad, naszych niewierności, Bóg nie przestaje w nas wierzyć. To też postanowienie poprawy nie ma być dla nas ciężarem, ale zaproszeniem. To tak jakby Bóg mówił do mnie i do ciebie, nie bój się znowu zacząć od fundamentu, od relacji ze mną, bo ja z tobą jestem. Ja widzę, z czym ty teraz się męczysz, z czym się borykasz. Zacznij w swoim życiu od tego, co konieczne, potem możesz zająć się tym, co możliwe, a nagle zobaczysz, że z Bogiem jesteś w stanie dokonać niemożliwego. I to jest jeden z dokładniejszych opisów duchowego wzrostu. To znaczy nie wszystko naraz, nie od razu będziesz takim świętym, jakiego sobie wyobrażasz dziś. Ale moje i twoje postanawianie poprawy to jest codzienna, szczera dawka pokory, stawania w prawdzie przed Bogiem. Bo człowiek sam z siebie wiele nie potrafi. Ale w sercu każdego z nas istnieje coś, co święty Paweł nazwał prawem grzechu. To takie napięcie wewnętrzne między dobrem a złem, między pragnieniem Boga a zarazem przywiązaniem do siebie samego. I dlatego prawdziwe postanowienie poprawy ma zacząć się od pokory. Pokory, która jest w stanie powiedzieć: Panie Jezu, ja wiem, że nie wiem. Ja doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że jestem w błocie, że jestem na dnie i że sam nie powstanę. To też dobrze jest czasem odwoływać się do autorytetów, którzy nas poprzedzili w drodze, w pielgrzymowaniu. Święta Teresa z Lisieux mówi: ja się podnoszę w Jezusie. Ja nie będę się opierała na swoich własnych wysiłkach. Zatem pokora to jest realizm naszego ducha, świadomość, że w każdej sekundzie swojego życia ja potrzebuję przewodnika, najwyższej istoty, Boga, bo w Nim dokonuje się moja zmiana. Ale jeśli zaufam i będę chciał, Jak więc naprawdę podejmować w praktyce postanowienie poprawy? Po pierwsze, zrozum swój grzech. Nie można poprawić się z czegoś, czego się nie rozumie. Dlatego proszę Cię, tak jak wcześniej już mówiłem, zaczynaj zawsze od modlitwy, ale niech to później będzie też refleksja. Dlaczego to robię? Co mnie popycha do tego grzechu? Czy to lęk, samotność, pragnienie uznania, bezsens, może rutyna? Im lepiej czasem poznasz źródło, tym łatwiej będzie Ci to uzdrawiać i leczyć z pomocą Boga. Po drugie, uczyń konkretny krok. Nie składaj wielkich deklaracji. Bądź w prawdzie, jesteś tylko człowiekiem, ja też. Zaczynam od małego dobra. Jeżeli masz problem na przykład z gniewem, postanów, że dziś spróbujesz przemilczeć jedną sytuację, która cię prowokuje. Jeżeli to problem z czystością, wyłącz wcześniej telefon, zanim pojawi się pokusa, by zaglądać do niewłaściwych treści. Jeśli z modlitwą, to zacznij od minuty szczerości, później do 2 minut, później do 3. Módl się po trzecie o łaskę. I niech to będzie łaska wierności. Wiecie co, ostatnimi czasy bardzo lubię zaglądać do świętych. Oni mnie jakoś motywują. Kto nie modli się o wytrwanie, już przegrał, mówił Filip Neri. Dlatego proszę cię, nie bój się prosić Boga. Mów mu: Panie, ja chcę się zmienić, ale to Ty mnie prowadź. To Ty bądź trzonem, to Ty bądź fundamentem. Czwarta taka praktyczna rada: zaufaj Jezusowi, który działa w sakramentach. Moi drodzy, nie da się żyć duchowo bez Eucharystii. Każda komunia święta umacnia nasze decyzje i umacnia, kształtuje nasze serca. To jest realna obecność Chrystusa, który wlewa w moje i Twoje serce siłę. Po piąte, proszę, nie zniechęcaj się upadkiem. I to jest klucz. Postanowienie poprawy nie kończy się, gdy znowu upadniesz. Ono ma w tobie ciągle owocować, bo święty to grzesznik. Każdy święty to grzesznik, ale który nie przestał być w relacji, nie przestał powstawać. Do tego masz dążyć, aby zrozumieć, że każdy z nas ludzi jest grzesznikiem i Chrystus nas uświęca. Chrystus nam dodaje tych skrzydeł. Jeden z takich chłopaków mówił kiedyś, że proszę księdza, spowiadam się co miesiąc, no ale czuję się hipokrytą, bo wracam do tego.
A ksiądz odpowiedział mu bardzo prosto. Ale wiesz, że Bóg cieszy się, że w ogóle przychodzisz, że znowu przychodzisz. Ale jak to? Przecież to znowu to samo. A ten spowiednik powiedział mu prostą rzecz. Ale nie przestałeś walczyć, ale ufasz Jezusowi, ale jesteś z Nim w szczerej relacji. I wtedy ten chłopak zrozumiał, że postanowienie poprawy to też wierność Jezusowi, że On naprawdę działa i nas zmienia, ale nie będzie to automatyczne w jednej chwili. Potrzeba tutaj mojej stałej wiary, mojej ufności, mojego tak, nie tylko na ten dzień, ale również na jutrzejszy, na pojutrzejszy. Jeden z moich ojców duchownych, wspominałem to w którymś odcinku, lubił powtarzać, że Bóg nie męczy się przebaczaniem. Dlatego ja też to powtarzam, ale ty nie męcz się prośbą o przebaczenie. Nie męcz się tym, bo przecież chrześcijaństwo to spotkanie z osobą, z wydarzeniem, z osobą, która daje mi i tobie nowy horyzont. To jest Jezus, który tak zaufał ludzkości, że dał się zamknąć w kawałku konsekrowanego chleba. Moi drodzy, dlatego to nie może być jedynie moralny wysiłek, ale to musi być ta relacja z Jezusem, który jest z nami i On nam pomaga powstawać. Święty Ignacy z Loyoli, który jest dla mnie ogromnym duchowym mistrzem, właśnie pokazuje, że w duchowości jest ważny rachunek sumienia wieczorem, gdzie nie tylko analizuje się swoje błędy, ale również dziękuje się za łaskę, za wszelkie dobro, jest się wdzięcznym, prosi się także siłę na jutro, ale też pokazuje, ile mocy jest w postanowieniu poprawy. To znaczy, że dusza, poznając pewne fragmenty, elementy swojej nędzy, potrafi stać się pokorna i jeszcze bardziej zakorzeniona w Bogu. Jezu, Ty się tym zajmij. Powtarzajmy to często w chwilach jakichś gorszych naszego dnia. Pozwól, aby to Jezus zmieniał Ciebie w siebie. Nie staraj się prosić o to, żeby Jezus dopasował się do Ciebie. To nie chodzi o to, abyśmy teraz ja, Ty, każdy z nas samodzielnie się w cudzysłowie ogarniał, ale jeszcze mocniej zaufał, że to Jezus w nas działa, że to Jezus nam pomaga, że to Jezus nas motywuje. O tę relację należy dbać każdego dnia.
Moi drodzy, i oczywiście też z takiego punktu psychologicznego my musimy motywować się nie poprzez presję, strach, bo szybko wrócimy do starych schematów, do starych nawyków, zwyczajów. Niech motywacją dla Ciebie będzie osoba Jezusa, ale też owoce relacji z Nim, miłość, pokój, wierność, bo chrześcijaństwo jako religia nie może kojarzyć się tylko z zakazem i nakazem. Nie może ci się kojarzyć z Bogiem, który mówi nie grzesz, bo ja będę zły, ale niech ci się kojarzy z tym, że On mówi nie grzesz, bo ja chcę Twojego szczęścia, mówi Jezus. Nie grzesz, bo ja chcę, byś Ty był człowiekiem szczęśliwym, byś doświadczał tu dobra, bo do dobra zostałeś powołany. Postanowienie poprawy to decyzja, że chcę zaufać Jezusowi, że chcę z Nim powstawać, że chcę w Nim poszukiwać mocy. Każde postanowienie dobra, nawet najmniejsze, ma ogromną duchową wagę. Każdy wybór, aby kochać, aby przebaczyć, aby nie rezygnować, staje się miejscem, przestrzenią na działanie łaski. I to jest, moi drodzy, takie budowanie w sobie przestrzeni na to, aby się nie poddawać. I tu nie chodzi o jakiś ogromny heroizm, ale chodzi o to, abyśmy codziennie starali się być wierni. Starajmy się. Niech na zakończenie w tym dobrym dziele, abyśmy postanawiali szczerą i to mocną poprawę, abyśmy zaczynali nowe życie w Chrystusie Panu, aby ten moment był piękny, prośmy też Boga w modlitwie. Panie, wiemy, że jesteśmy, jacy jesteśmy, ale chcemy być Twoi. Chcemy być Twoi na wieki. Wiedz i ufaj, że On do Ciebie dzisiaj też mówi, że On zajmie się Tobą, ale bądź. Bądź i nie ustawaj w modlitwie. Panie Jezu, Ty wiesz, jak często upadamy. Ty doskonale wiesz, ile razy obiecujemy, ile razy sami się sobą dziwimy, wstydzimy się siebie. Ale dziś chcemy zaczynać od nowa. Dziś i jutro i pojutrze. Nie sami, lecz z Tobą. Daj nam serce, które ufa nawet wtedy, kiedy nie dostrzegamy jakichś większych zmian. Daj nam wytrwałość, gdy przychodzą zniechęcenia. Ale niech każdy krok będzie krokiem ku Tobie. Naucz nas wszystkich zaczynać od nowa. Z nadzieją, z pokorą, z miłością. Na ustach i w sercu z Tobą. O to Cię prosimy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Jeżeli dotrwaliście do końca, do tego miejsca, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli podzielicie się swoją własną refleksją w komentarzu. Jeżeli macie jakąś osobę, której ten film pomoże, to zachęcam, aby go przesłać, abyśmy razem tworzyli strefę słowa, ale też siebie motywowali do relacji z Jezusem i do szczerego przeżywania każdego sakramentu, a zwłaszcza teraz, kiedy mówimy o spowiedzi świętej i o tych 5 warunkach dobrej spowiedzi. W następnym odcinku powiemy sobie technicznie, konkretnie i duchowo, czego unikać spowiedzi i jak się spowiadać, żeby to miało ręce i nogi, jakich form używać w kolejnym odcinku. Zapraszam serdecznie, zachęcam do obserwacji, aby być na bieżąco, zaznaczyć sobie też tam chyba jakiś dzwoneczek, aby Wam te filmy się pojawiały. Moi drodzy, niech dobry Bóg Wam błogosławi na każdy dzień duchowych zmagań. Niech Was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych.